Girlfriends and meet me at the hotel room. Get up out your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and
Samemu sobie. Denver sam akcję zrobił.
Jeszcze Szocik, sam akcja, patrz to! Skąd wiesz, że nagrywam?
Nie nagrywasz.
A może nagrywam?
A, mo a może nie nagrywasz.
A może nagrywam, nie wiadomo.
Ma dziesięć sekund, wiecie ile to jest dziesięć sekund? Wiecie ile to jest? To jest dziesięć sekund. Już, już pięć, już pięć.
<laughs> Tylko ona teraz wywala z grupy, nie? Ja nie umiem.
Macie generowanie drabinek, nie?
Mm, tak.
Nie. Ja nie mam. Ja mam dołączanie do turnieju.
Jak nas, jak mnie nie dołączy, to lepa na mordę idzie. Czy generowanie drabinek denVer, nie? Sekundy mi pisze.
Sekundy.
U was też? Pa Eryk, u
Ja.
Mi jeszcze nie.
ciebie też sekundy?
Kurde.
Mi jeszcze nie pisze sekund.
Franku jesteś.
<laughs>
Mam zimne ręce, panowie, boję się.
Trzy sekundy! Co będzie? Co będzie? Do, dołączanie, runda pierwsza.
Ej, bom, bom! To jest Joint Breakout.
Ta, ta.
O kurde, dobra, jadymy.
Jada!
<laughs>
Mamo, kibicuj szalik. Szalik, szaliku. Szalik.
Dołączyło, panowie, jedziemy. Co? No, turniej mam!
O pieniądze grosz, o pieniądze grosz powiedz.
Gdzie?
Edek the best.
O pieniądze! Jak wygram, jadziemy na wakacje!
<laughs>
Edek the best, Edek the best.
Tak jest, tak jest, Edek the best.
Panowie, boję się, stresuję się, a wy? Stresujecie się?
Mm.
Dekoncentracja.
Było pierwsza runda, elo.
Tak.
O, zobaczymy.
Nie mów, nie mów tak, nie mów tak. Dobra, full focus i komunikacja.
Moje? Nie moje. Albo more moje.
Moje, moje. Odbiłem to jakoś.
Nie mam boosta, nic, kompletnie, zero, totalne. Ale mi to ten wers wychwycił. Dobra, to ja, ja zostanę w defensywie.
Sorry, sorry.
A dobra, coś denVer nie.
Ja już tu
Dobra, to idę. To się odbije tak fajnie.
O, to są randomy, bo oni mówią sobie.
Nie no, piszę, że jestem w grupie.
Ale raczej nie rozmawiałem głosowo.
<laughs>
No to nie to samo, no. denVer.
Wracam się, wracam się, wracam się, wracam się, wracam się.
Nikogo nie ma na bucie.
Jada z tym do, do bandy, ale mnie wywaliło. Kurde, wiedziałem.
denVer nie wyjeżdża, ja to mam.
Stresująca sytuacja, bo ja nie mam boosta.
Dobra, gościu leci.
Nie dosięgłem, nie, nie miałem boosta.
Nie wierzę. Nie dowierzę.
Kurde.
Nie.
Na psiu.
Nie leciał, ale ja był pewny, że ktoś z was to.
Nie miałem boosta.
Ajajaj.
Dobra, jedna bramka, spokojnie, cztery minuty.
Ej, on pojechał. Nie!
Denver, Denver.
Jadę, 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 jadę. Dobra, wracam. Patrz, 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 patrz.
Siedzi.
Jest!
Brachol nice! Brachol nice! Brachol nice! Brachol nice!
Mamy to!
Walczę o pieniądze, idź! Walczę o pieniądze.
Ajajaj.
O pieniądze polskie.
Mój boost.
Uważajcie. Nie teraz, nie.
Nie.
Nie!
Nie! Brama.
Nie!
Ja jestem gównem w tą grę, nie? Ja jestem gównem.
Dobra. Idziemy dudą.
Ja jestem gównem w tą grę.
Idziemy, idziemy dudą.
Idziemy dudą. osiem sekund.
Idziemy dudą.
Dawajcie, wszyscy atak, wszyscy atak. No i gówno. Jakby dobry kick-off był, to jest szansa, ale... Teraz! Leć!
Nie, nie ma mnie.
Dawaj, dawaj.
Denver, twoja to jest.
Jest!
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 Zrobili! Zrobili to!
Jest!
Zrobili to!
Ostatnia sekunda! Co zrobili?
Zrobili to! Mamo! M T S to, znaczy ten mój czer, to mój czer, sorry.
O.
Dzięki, nie! Nie!
Zrobili to! Zrobili to we...
O.
Dawajcie, jeszcze jedną, dobry kick-off poleci. Dawajcie, dawajcie, z boostem ktoś, z boostem ktoś. Teraz! Odbije się to, odbije się to! Kurde!
Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ktoś na bramie.
Patrz.
Okay.
Ja stoję tak.
Ale nasz... Jakby usiedliśmy na nich tak jakby.
Patrz, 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 patrz.
Brama!
Jest! Jest!
Zrobił to!
Jest!
Zrobił to! Zrobił to! Zrobił to!
Jest. O.
Zrobił to.
O. Ja się cały trzęsę.
Za ile jest następny mecz?
Ja nie...
Kurwa?
Od razu.
Ja nie czuję swojego serducha, piszę, ale ja walczę o pieniądze, ona poczeka, ona poczeka. Ja walczę o pieniądze.
Dawajcie, przygotowania, szybko, szybko, szybko.
Daję. Mam to!
Jest!
Jeden!
Jest!
Asysta, asysta.
Mamy to!
Sześć sekund, wys- sześć sekund wystarczyło.
Do dupy piłka fest.
O kurwa, ma najgorzej.
Mam to.
Brachol, zajebiście. Brachol.
Jest!
Zajebiście.
Jest.
Siedzi, siedzi, siedzi!
Jest!
Ah!
Trzecia runda nasza.
Ale oni są ciężcy, tak?
Mam!
Brachol, proszę cię.
Nie no, Jacob! Co ty? Czemu?
W czacie, w czacie byłem i nie mogłem się ruszać, nie?
<laughs>
To z tych emocji, nie?
Czyli to Jacob chciał klikać. Jest!
O, pokczam, pokczam!
Jest, ja strzeliłem, nice!
Jest! Nie poddają.
Samobój.
Jacon.
I tak miałem, kurwa.
Oj, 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 oj.
Miałem takie, kurwa.
Dobra.
So, sorry, że ci wziąłem.
Ejse.
Wezmę to tyłem.
A to przejmę górą. Dobra, nie byłem.
Dobra, mam to.
No.
Pole.
Jestem ja.
Ale brachol.
Zajebista. O.
Edek the best. Nie, to nie są do trzech jeszcze. To jest jeden jeden. Dopiero półfinał jest do trzech.
Czyli mecz po tym. Jest to do trzech.
Mm.
Oj, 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 ale czarni.
Oj, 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 oj.
Ale mafia, mafia, mafia.
Ale fajnie to wygląda. Ale tego Feneca ma fajnego.
Fajne boisko.
Uff, dobra. Walczymy. Ćwierćfinał.
Ja. Brachol, jedziesz, jedziesz, byku! A! No ale nie, zbyt słaby strzał to jest. No, tak myślałem. Wezmę to, Brachol.
O.
A, zblokował raz i przez to ta piłka nie była taka mocna. A raz spróbuję zblokować. Dobrze.
Jadę.
Dobra, przejmij to.
Teraz!
Patrz, patrz, patrz! Jest!
Jest, jest, jest!
Jest! Jest!
Brachol, chodź się całujemy.
Znaczy jeszcze możemy przegrać, więc wiesz.
Nie mów tak nawet.
<laughs> Ja wiem, ale możemy, no. Dobra, teraz
Nie no to...
Koniec meczu.
już nie możemy, teraz już tego nie przegramy.
Na czas teraz tak coś byś.
Chciałem tego flip reseta zrobić.
<laughs> Jestem.
Nie. Denver, dobra, po meczu. G G.
A to jeszcze wybiję. Albo jeszcze jeden.
Dawaj trzeci, Brachol. Tak, bez kitu.
Nie.
Koniec. Dobra, zaj...
Dobra, zostaw się. Zostaw się, ja już odpuszczam ręce.
Gramy.
No to ja odpuszczam ręce.
No, puść mu to. Dobra, nice.
Dobra.
A, jest.
Tu gdzieś wczoraj się już polegliśmy niestety.
Dobra, jedziemy.
Ale i dziś. A w finale jak to jest? Też do trzech czy nie?
Ta. Gramy. zero zero. Teraz będzie ciężko, więc panowie, jadymy. Jadę, jadę.
Mam to?
Oj, nie mam boosta. Coś czuję, że będzie nie worth.
Oj.
Jacon, wyjeżdżaj.
Chujowo.
Nie mam boosta, nie miałem boosta.
Chujowo.
Bufy sugo.
Ja wybiłem tak, że mu pod nogi wleciało.
Mm.
Kurde, mogę, to auto jest długie, więc ja mogę do góry się przechylić.
Kur...
Dobra, jeszcze jedna brameczka, panowie. Strzelimy, będzie git.
Good. Brachol, Brachol.
Byłem, ale wybił mi to sprzed ryja. Idealnie już dotykałem piłki, nie? Już razem dotknęliśmy piłki z tym gościem.
Denver. Git.
Systemował. Moja.
Denver, Denver jak podał sobie samemu sobie. Denver sam akcję zrobił.
Siedzi, siedzi! Sam akcja, patrz to!
Sam akcję, sam asystował, sam strzelił.
Nice.
Huh.
Jeszcze dla kibiców, jeszcze dla kibiców zrobił obrót w locie. Na Viva.
Pay per view!
Zajebiście. Na nasze mecze już by kupili dawno.
Moje.
Minął się!
Jedź, jedź ktoś.
Patrz, patrz.
Musisz do Brachol, musisz.
Jest!
Dwa, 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 jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden.
Jest, jest! Półfinał! Półfinał!
Dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Huh.
Dobra, Brachol, ty pojedź, ja pojadę po boosta.
Dobra.
Oj!
Ale ładne podwójne odbicie wasze to było.
Oj! Bierz, bierz.
Jakby.
Power shot, motherfucker. Może będzie...
Strzelmy jeszcze trzecią, żebyśmy mieli bezpieczny wynik taki.
Raz.
Wiecie.
Bo od...
A właśnie. Właśnie tak chciałem ci podbić.
Nie, tu save'ów teraz się posypało.
Dla ciebie właśnie tak podbić. Muszę wrócić po nitro. Nie mam nic tam, Brachol. Dobra. I teraz przejmę to. No, ale on mnie odbił.
Ale...
Git, Brachol. Jestem w środku. Jestem w środku.
Dawaj, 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 dawaj!
Ma.
Jest! Nie.
Jest, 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 nie, nie!
Nie!
Nie.
Nie! Możemy. No, wróć się.
Na czas ich bierzcie, na czas.
Tutaj też tak.
Nie.
Dobra, ja to przejmę.
Jest.
Jest.
O!
Tylko...
O! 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 O!
Jest!
O! O!
Ale akcja, ale akcja taka.
Jest! Jest! Jak my dotrzemy do finału, to ja się zesikam, nie?
Ja tak specjalnie chciałem to odbić o, bokiem, właśnie tak specjalnie odbiłem bokiem.
Mm.
Tylko gorzej jak tamci zaś będziemy musieli czekać na nich do tego finału.
Nie, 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 raczej nie.
jeden zero. Edek the best, kurde.
O, wiesz, oni od razu będą ten teraz, wiesz o co chodzi.
No grać, ale gorzej jak my wygramy dwa zero, a oni... Ej, ale koło zajebiste.
Że M V P dostałem?
Lol.
O, o trzy punkty.
<laughs>
<laughs> Ale dostałem. Patrz, każdy po bramce, no i nienawidzę tej mapy, nienawidzę.
Panowie...
Też nie lubię.
Też.
Kto jedzie?
Ja, ja kiedyś, ja kiedyś grałem na laptopie, miałem na tej mapie lagi, pamiętam.
No, ocean. Jak ona była? Yy, się ona nazywa?
Ocean.
Oceanik, coś takiego.
Akwarium albo coś takiego.
Aqua, Aqua...
Mm, kurde.
Aquadome. O. Kikow też nie po naszej stronie też. Trochę.
Poczekam, aż jeden podjedzie i to wybije.
Mhm.
Ale bracho, oro. Nie ma.
Patrz, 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 patrz!
Jest, siedzi, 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 szmata
Nie.
Jest, dobra.
się. Mamy to, kurwa, let's go, kurwa, let's fucking
Dobra, nice.
Skip, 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 skip.
go.
Ale go długłe.
Ale to było war. Dobra.
Jest pięćdziesiąt dwa już, nie. A finał jest jeden mecz tylko?
Nie wiem.
Trzy.
Też są trzy. No to ja nie mam szans, że wyrobię na finał. Nie ma szans.
A kaj ty musisz iść?
To Oszoło ma jechać.
A musisz?
No.
Czemu musisz?
Bo muszę i po hajs jechać i telefon zapłacić.
To nie możesz od tak pół godziny później?
Kurde.
Nie, to przelej mi zaraz sto pięćdziesiąt złotych. To nie pojada. I ci potem przeleja. No bo muszę za telefon zapłacić, do dzisiaj mam faktura. Jest!
Nice, brawo, nice!
Ale w sensie, czy nie możesz za pół godziny jechać? Jeszcze.
Nie, nie mogę, bo on już, ja się z nim ugadałem, na osiemnasta pięć będzie, za dziesięć minut.
Są kozaki, no. O, ale się obróciłem dziwnie.
Podanie do kogoś, nie wiem.
Oj. Gdzie?
Bo Jezu, ale się zesrałem, jak to bracho robił, myślałem, że to w bramkę poleci.
Mhm, mhm. Żebyś wiedział. Jacon, jedź, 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 ja jestem na bramce, jedź.
Moje.
Kurwa, to tak samo strzelił.
Brama.
Patrz, powiedz.
Jest.
Jest!
Dobra.
Jest!
Jest, jest. Jak, jak oni to pod, jak oni to poddadzą, nie?
Finał jest nasz, finał jest nasz!
Ah.
Jacob, wyobrażasz sobie, jakby Brachol poszedł i by finał wygrali we dwóch?
Ja.
To jest zesrany.
A bo fart, że od nich też by ktoś musiał wyjść.
No, jakby oni, ale nie, raczej nie.
Dwa na dwa.
Oj, oj, oj.
Kurwa jebane śmiecie.
Oj.
Denver.
Oj.
Kurwa.
Pusto, pusta.
Oj.
Jest! Mam to!
Oj.
Sięgłem jakoś. Nie wiem jak.
Wybij.
Denver. Wy...
Jestem. Pato, pato, teraz to, pa. Nie. To miało tak pięknie wyglądać.
Nie, nie. Dobrze, dobrze leci. Moja, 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 moja.
O kurde.
Fuck.
Brachol?
Niby to zatrzymałem, ale...
Ja to mam.
Nie wiem, co zrobiłem, ale dobra.
Denver!
No nie.
Aj.
Dobra, skip, skip jak coś, skip.
Patrz, sam. Jacob, idź.
Brachol, sam jesteś, sam jesteś Brachol. Nie ma mnie.
Dobra. No nie było, nie było szans. Za dużo ich tam było, żeby...
No wszyscy tam byli, no. Wezmę to Denver. W razie czego. No.
Jadę pole.
Jestem, jestem.
Oj, oj, oj.
Aj. Nice block, nice. Dobra.
trzydzieści sekund.
Ja tam tak... Jestem w polu.
Z tyłu mnie dugnął chłop i ta piłka tak poleciała.
Muszę wrócić się po nitro do naszej bramki.
Jacob jest.
Jacob, leć!
Nie, on będzie pierwszy, nie ma nie mam sensu nawet.
Moje?
Wezmę to.
Dobra, git.
dziesięć sekund, kurwa. Jebane dziesięć sekund.
No i teraz ostatnia akcja do nich. Dobra, jest git.
Jest, jest!
Mam to.
Jesteśmy w finale! Jesteśmy w finale!
Finał!
O. Dobra, zostawiam to, puszczam.
Finał, finał, finał!
Nice.
Finito! Fini! Donde está la biblioteca?
Do finału, nie wierzę w to.
Finał, ja pierdzielę, ała!
Dawajcie, kontynuuj.
Serce mi bije jak szalone.
Kontynuuj. Oni grają?
Tak, grają.
Czekaj. No to lipa jest.
O kurde.
Czekaj, nie, nie grają.
Grają. Patrz, aktualny mecz.
Trwa dołączanie do finału.
Trwa dołączanie do finału, no. Oni grają.
Opai, opai.
Oni ma, oni przegramy, patrz to. dwadzieścia goli strzelili.
My trzynaście, to też dużo. Trzeci jesteśmy, kurwa.
No, dużo.
Jak ci coś nie podoba, to, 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 to wyjdź, to wyjdź.
Ja pier... Nie. Chłopie, ja się trzęsę cały, mnie się
Jak ci coś nie podoba.
Ej.
trzepie.
Już?
To jest do...
No już.
Je.
Ale finał
Gramy.
O ku...
wygląda inaczej, patrzcie.
O kurde, panowie.
Do trzech się gra, no, do trzech. I mecz jeden z trzech piszę.
E S T dwa piętnaście. Gdzie legenda, maniak dopalaczy.
Ale czapkę ma z tym smokiem. Patrzcie na tę czapkę z smokiem.
Ej, fajna, no.
Przegraliśmy to.
Jak będzie już widać, że to prze-, prze-, przedupimy, to ja już wychodzę.
Nie! Nie mów tak, denVer.
Nie no. Jedziemy!
Zaczynamy wielki finał!
Finał!
Finał, gra jeden z trzech, Manfield, Edek D B S kontra Opa I.
Finał! Jacon, jedź.
Brachol pojedzie, pojazd pusta. Dobra.
Jedź, jedź, jedź.
Wezmę. Brachol to ma, kurwa.
Nie mam.
Ma, dobra, wziąłem to. Na ich połowę.
O kurde, co?
Mm.
Ale to przy, przytynkolił. Dobra, jeden. Drugiego zabrakło. Mnie tam nie ma w defensywie.
Brachol. To było...
Nie sądziłem, że to zdąży wybić.
To jest finał, tu się takich akcji nie robi.
Ale jak? A to jest właśnie dobry plan, żeby tą piłkę wybić.
No.
Ale nie sądziłem, że on...
Nigdy, ale nie na stronę bramki. To jest finał. Tu trzeba walczyć do końca.
Ale...
Jest jeden zero, spokojnie. Patrz, patrz. Jak leci.
Hmm. Mogłem szybciej jechać.
Oj.
Dobra, przeleciała. Ale jeszcze. Jeszcze dymy.
Dostałem tarana i mnie wydupiło od Zeusa.
No ja też dostałem.
No dajcie kurwa tego F F-a! Dobra, pierdolę to.
Dobra, masz.
Nie będę cię prosił zresztą. Opuść turniej, wyjebane.
Dałem, no dałem.
Za późno, kurwa. Nara.
Cześć.
Już pierwsza chyba, co? Tak jak Godusz ja nauczyłem. Why?
Teraz musimy we dwóch chodzić do ataku w takim razie.
Mhm. Gramy dwa na dwa, pamiętaj. Tylko że jeden u nich więcej.
Dobra, mam to.
Jacob, podjeżdżaj, wybijaj, dobrze.
Oho, oho.
Mhm, mhm.
Oho. Jest. Dobra. Denver wyjedzie.
Nie, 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 nie. Dawaj, teraz pusta!
Obroni chyba. Mhm.
No jeszcze, jeszcze ja się minąłem.
Jeszcze, jeszcze zgarnął mi nitro sprzed nosa.
Jadę.
Muszę jakiś...
Oj, Jacon, teraz ty. Musisz, mają gola.
Fuck. Dobra, szybko po boosta i na budę. Nice denver.
Jacon, dobrze.
O! Nie ma, nie ma.
Nie ma gdzie.
O! Nino. Wezmę to Denver.
No nie. Dawaj! Jest! Jest!
Są punkty, są punkty.
Jest honorowa bramka, jest! Ja pierdzie. Jak ja ten odcinek wyrenderuję, to ja nie wiem, nie.
Pa, druga, druga. Ty.
Nie.
O, Denver, Denver.
No!
Denver!
Jest!
Jest!
Jest! Jest! Jest!
No, czemu, czemu oni muszą mieć aż cztery, kurde?
Druga. Nie wiem. Jedź, jedź, strzelaj.
A, ale są.
Strzelaj na oślep.
Są punkty, Denver, są punkty.
Nie! Nie wierzę!
Jeszcze ją. Pa, kurde. Kartofelek, ty.
Nie, koniec. Ja pierdzielę. O kurde, wiesz ile odcinek trwał?
To ty nagrywałeś, Ryk?
Godzinę, no, godzinę. A zapiszę sobie powtórkę.
O, finał zakończony dwa N D.
Oj, kurde, karamba. Turniej zakończony.
I ile punktów łącznie?
Nie wiem. Jeszcze ja mam łącznie osiem tysięcy sto.
Dobra. dziewięć tysięcy czterysta.
Na trzy cztery otwieramy puchar. Ten złoty dawaj.
Czekaj, czekaj. Czekaj, turniej. Nagrody. Ten złoty za cztery tysiące, ja?
No, na trzy cztery.
No.
Dawaj, trzy, cztery. Oj.
No chuj, takie, takie, takie. No obczaj te fele i sam oceń.
Jakie dostałeś?
Obczaj je.
Jakie dostałeś?
Mam je założone teraz. A mam je założone. Zobacz.
O, nie wiem. Ja dostałem takie, patrz. Też fele dostałem. Okej, gdzie one są? Mm. Okej, mam. Te.
A da się dorównać auto z tych skrzynek, jakby?
Takie mam. Takie dostałem.
To, to mi się już moje bardziej podobają.
No. Dobra.
Dobra, to stać ci na jeszcze jeden złoty pucharek?
Teraz te, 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 te może otworzymy sobie te tamte, nie? Te tańsze, co?
A, no ale mnie stać na ten złoty, ty.
No mnie też! No dobra, złoty, na trzy cztery.
A to, to...
Dobra, trzy, cztery.
No. O! O!
Co?
O!
Co?
O! Czerwone!
Co czerwone?
Czerwone nitro.
A, czerwone koło, znaczy koło dostałem znowu.
Right House Gale. Zamontuję.
A już mam dość.
I stać mnie na jeszcze jedną, tę gorszą. A ciebie stać czy nie?
Już mam dość. Nie, nie stać. Wiesz. Dobra, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał turniej. Jeżeli zostaliście do końca, zostawcie lajka, subskrypcję i napiszcie w komentarzu ale S. I wtedy przypnę wam serduszko. Na razie, siemanko!